Konfederacja, wolność i niepodległość.
Unia Europejska każe nam bohatersko walczyć w obronie klimatu. Problem w tym, że mamy walczyć naszymi pieniędzmi. Unia Europejska chce, żebyśmy naszymi pieniędzmi finansowali pomysły Sylwii Spurek, nawiedzonych ekologów, unijnych biurokratów i Mateusza Morawieckiego. I za to wszystko zapłacimy my. Teraz wchodzi w życie zakaz używania jednorazowych plastikowych sztućców, patyczków higienicznych i tym podobnych przedmiotów. Jednocześnie w Polsce minister klimatu i ochrony środowiska nakłada nową, wyższą opłatę na producentów jednorazowych butelek. I to wszystko powoduje, że z jednej strony będziemy płacić coraz drożej, a z drugiej strony nasze życie się skomplikuje. Bo jeżeli kupujemy warzywa na targu i ktoś nam je daje w plastikowym pojemniku, to będzie musiał do tego doliczyć złotówkę i zapewnić nam jeszcze alternatywne opakowanie wielorazowego użytku. I to wszystko powoduje, że będziemy mieli drożej i będziemy mieli bardziej skomplikowane życie. Ten zakaz używania z jednorazowych takich rzeczy jak patyczki higieniczne, jak opakowania do zup, jak opakowania do dań na wynos, powoduje, że produkcja strasznie zdrożeje. Już dzisiaj ten podatek od plastiku, który pobiera Unia Europejska, to są 2 miliardy złotych rocznie, a te nowe regulacje będą kosztowały producentów kolejny miliard złotych. I to wszystko oczywiście jest przerzucane na konsumentów i dlatego będziemy płacić więcej za posiłki, więcej za warzywa, więcej za owoce, więcej za produkty higieniczne, a to wszystko w imię szaleńczej ideologii, która jak zwykle przegina i wkracza ludziom w każdą dziedzinę życia. Konfederacja konsekwentnie mówi nie tym wszystkim obłąkanym pomysłom klimatycznym i mówimy nie sponsorowaniu tej całej ideologii z pieniędzy polskiego podatnika. I ta cała koalicja szaleństwa klimatycznego, PiS, Suwerenna Polska, Lewica, bo to oni wszyscy głosowali za przepisami, które są wprowadzane, powinna przestać Polakom wciskać ciemnotę i powinna w końcu zabrać łapy precz od naszych pieniędzy. Jeżeli chcecie walczyć w obronie klimatu, to walczcie za swoje pieniądze, a nie za nasze, nie za pieniądze Polaków.
Konfederacja, wolność i niepodległość.